Niech mi pani powie, bo tu zgłoszenie, że coś z panią jest nie tak. Czymś pani może pomóc?
To pani torebka?
A niech pani powie, pamięta pani, jak się pani nazywa?
Tak, Joanna.
Nie ma dokumentu.
I kiedy się pani urodziła?
Chyba nie wiem gdzie.
Gdzie pani mieszka?
Ale tutaj.
No to niech pani powie, jaka to ulica.
Jezus Maria, nie pamiętam.
Nie pamięta pani, gdzie pani mieszka. No to będzie kiepsko.
Ale ja tutaj mieszkam.
No ale tutaj, no... Gdzie tutaj?
W tym domu.
W którym domu, pani Joanno? Spożywała pani jakiś alkohol?
Nie.
Trzeźwa pani jest, tak?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
W taki skwar niebezpiecznie jest siedzieć na słońcu. Lepiej schować się przed niemiłosiernym żarem w jakimś odrobinę chłodniejszym miejscu.